Witam Państwa serdecznie z Siewierskiego Rynku. Już za kilka dni miejsce, które teraz znajduje się za mną, zapełni się straganami i wieloma ciekawymi, tradycyjnymi atrakcjami. A w oczekiwaniu na ten pierwszy w historii naszej gminy jarmark wielkanocny zapytamy mieszkańców, co wiedzą na ten temat. Czy słyszałyście już coś na ten temat, że niebawem szykuje się tu w Siewierzu jarmark wielkanocny?
Tak, słyszałyśmy. Mamy zamiar iść.
Tak, czytałam na stronie internetowej Siewierza.
Słyszałem.
Tak, czytałem to w sumie w gazecie lokalnej.
Czego się Pani spodziewa po takim wydarzeniu?
No mam nadzieję, że lokalne firmy przedstawią się i będziemy mieli okazję coś zakupić.
Pierwsze dopiero to będzie tutaj w gminie Siewierz, także no nie wiem. Ciekawość, ludzie przyjdą, zobaczą, co to będzie, bo jeszcze nie było do tej pory takiego czegoś.
No na pewno będzie dużo ludzi, będzie zainteresowanie tym, bo czegoś takiego chyba tu jeszcze nie było, na pewno. No i myślę, że ludzie będą zadowoleni z tego.
No, zobaczyć powiedzmy może jakieś nowości.
No przede wszystkim ym, możliwości zakupu lokalnych produktów.
Myślę, że ta część kulinarna będzie, będzie bardziej rozbudowana.
Jakieś jajka, nie wiem, malowanie, może coś dla dzieci też by było.
Na pewno jakieś nowości będą.
Oj, nie mam pojęcia. Nie słyszałam w ogóle o tym wydarzeniu, także jakbym coś słyszała, to bym może powiedziała.
Nie wiem, będziemy, <laughs> zobaczymy, nawet córka będzie występować, także tak.
Czy w Pana ocenie to dobrze, że taka inicjatywa powstała w Siewierzu?
Tak, każdy, każda promocja miasta to jest na, na pewno na plus, na rozwój miasta.
No, wydaje mi się, że to bardzo dobry pomysł, bo nic wcześniej nie było organizowane właśnie tutaj w Siewierzu, więc wydaje mi się, że to jest okej.
No, za bardzo się na tych targach wielkanocnych nie znam, no ale na pewno będzie fajna, jeżeli to będzie jakaś nowość.
Myślę, że tak, bo jest to okazja, żeby troszkę rozpromować jeszcze bardziej Siewierz.
Jest co, powiedzmy, promować i jest co smakować. Wydaje mi się, że to jest potrzebne dlatego, żeby ludzie wiedzieli i żeby się zainteresowali tym, że Siewierz kiedyś był miastem rzemiosła. Jak dopisze do pogoda, to mieszkańcy powinni się tam pojawić i, i po prostu pooglądać. To jest co do oglądania, porozmawiać i spotkać się. Zresztą siewierzanie się lubią spotykać.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta i gminy Siewierz i nie tylko na Siewierski Rynek dziewiętnastego marca.
gdzie odbędzie się pierwszy siewierski jarmark wielkanocny. Jest to przedsięwzięcie, do którego zaprosiliśmy przedsiębiorców oraz artystów zarówno z gminy Siewierz, jak i z okolic. Celem przedsięwzięcia jest promocja zarówno regionu, jak i produktu lokalnego, z którego słynie nasze miasto.
Siewierz ma bardzo duże tradycje handlowe, bo tutaj krzyżują się właśnie tak już od wieczności, odkąd ja pamiętam, te drogi przez, krzyżują się Tarnowskie Góry, Zawiercie i, i Katowice, Częstochowa. Odbywały się targi na przykład na rynku obecnym, który, który był tym targiem, nie pamiętam tylko, czy to był ten sam dzień, wtorek, czy inny, bo już moja pamięć tak dokładnie nie, nie sięga, ale ludzie się tam zbierali i każdy swoje produkty przynosił. Była i sprzedaż, i wymiana, a czasami jedno i drugie, bo każdy wyceniał swój towar na jakąś tam kwotę, a y, potrzebował coś z innej branży, więc szedł do tego drugiego i zamieniali się, a różnicę płacił albo jeden, albo drugi.
Dzisiaj mamy troszeczkę inne czasy i dlatego też zdecydowaliśmy się powrócić do tej tradycji, przypomnieć młodzieży i nie tylko, jak, jak ta tradycja tutaj się tworzyła. Intencją, która przyświecała władzom samorządowym przy realizacji inwestycji przebudowy rynku, było przywrócenie temu miejscu charakteru zarówno handlowego, jak i integracyjnego mieszkańców gminy Siewierz. Nowo przebudowany rynek nadaje się idealnie do organizacji imprez kulturalnych, a jedną z nich, cieszącą się w naszym kraju już od kilku lat dużą popularnością, są właśnie jarmarki. Dlatego mamy ogromną nadzieję, że ta inicjatywa spodoba się mieszkańcom miasta i gminy Siewierz oraz przyciągnie do naszej miejscowości również gości i turystów z ościennych miast. Jarmark będzie poświęcony Wielkanocy. Będzie można kupić rozmaite ozdoby, jak i prezenty związane z Wielkanocą. Będą to stroiki, będą to palmy. No i sam jestem jeszcze ciekaw, czym zaskoczą nas nasi wystawcy. To wszystko będzie można zobaczyć na stoiskach przygotowanych przez sołectwa gminy Siewierz. Będzie można degustować, spróbować produktów właśnie spożywczych. Będzie również można zobaczyć, jak zdolnych artystów te organizacje zrzeszają. Miło mi poinformować, że Jarmark Wielkanocny nie będzie jedynym wydarzeniem, które uświetni obchody Wielkanocy w naszej gminie. Już w Wielki Piątek mieszkańcy oraz parafianie z parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Siewierzu oraz organizacja Rycerzy Kolumba podjęła się wyzwania zorganizowania Drogi Krzyżowej ulicami naszego miasta.